Właśnie mamy podwójny hol. Iza! A, ryba. Ole, skacze. Mamy to, kolejna ryba. No i pytanie, co z dziurą? Skąd dziura? Trudne warunki, ale wypłaciła rybka. Sponsorem dzisiejszego filmu jest sklep wędkarski w w w kropka rybkowo kropka p l. Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Piotrek i Iza z kanału ZaFISHoVANi. Witamy Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy, jak widzicie, nad morzem. Pogodę mamy idealną, wiatr południowy, malutka fala. Pierwszy raz w tym roku udajemy się na trocie. Trochę ludzi widzę łowi, także może coś się dzieje. Sprawdzimy to zaraz. To dotarliśmy na miejscówkę. Ubieramy się. Czas oddać pierwszy rzut. Patrz, ma troć. Wszedł, rzucił w tym miejscu, co ja złowiłem. Wszedł, rzucił pod nogi, złowił troć. No dobra, to pora na, na nas. Zaczynamy. Na razie blisko brzegu spróbujemy. Przed nami dwa dni łowienia. Pogoda ma być ok. Będziemy łowić z brzegu. Mogliśmy pójść na łatwiznę i pojechać trollingować, ale chcemy rozpocząć sezon rybą z plaży. Izula też wolała z brzegu, więc po rybę. Moi drodzy, patrzcie na to. Piękna truteczka, zaliczona, muziaczek i lecimy. Idziemy trochę głębiej. A, wypuszczona. Gdzie ona poszła?
Uciekła, tak uciekła tutaj.
Tak. No to, moi drodzy, szybko poszło. Wszyscy daleko szukają ryby, głęboko w wodę weszli, dalekie rzuty. A my tu z Izunią buszujemy w kamieniach. No i wydaje się, że nawet dwa kontakty z rybą już były. Także bliskie rzuty. Branie, jak widzieliście, było pięć metrów ode mnie. No pytanie zawsze, czy odprowadziła, czy, czy po prostu była blisko i wzięła, ale rzut też nie był daleki, także no ciekawie, ciekawie. Zobaczymy, jak nam dalej pójdzie. Teraz czekamy, aż Izabelka swoją trockę złowi pierwszą. Właśnie mamy podwójny hol. Wygląda, jakby stado szło od lewej. Pierwszy zaciął, drugi holuje.
Mogę nagrywać, nie ma nic.
Pewnie.
Odbierzemy tutaj kolegę, mówi, że trochę ładniejsza. No jest, wymiarek na pewno, ładna. Oj, ładna. Ładna rybka. Mamy, mam. Ach, wyszła.
Jeszcze się wypięła, no pięknie. Dziękuję.
Gratulacje kolego, wymiarek. Dobrze zrobiliśmy, że nie trolling. W godzinę dwie ryby, no to statystyki trollingowe prawie. Cztery osoby, jeden po drugim. Raz, dwa, trzy, cztery. Przeszło stado, wszyscy zaliczyli po rybie teraz. Mega to wyglądało. Też dalej, nie?
Też dalej.
Mówi, że... Dobra, dobra, holu, ja sobie wypnę spokojnie. No moja była całkiem mała. No taka.
Nie, to nie wkładamy.
Nawet nie ma co.
Tak nie będzie. Bo jeszcze się biedna poplącze i o, poszła sobie sama.
Wypuszczona, zaliczona.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Iza! Raczej nie. Dam sobie radę, jak coś to poproszę. No i mamy kolejną rybkę. Wiele czasu nie minęło. Piękne przywalenie. Nie będziemy podbierali, wypuścimy w wodzie. Ale piękna rybka. Ale wariat. Ale wariat. Zobaczcie sobie, jaka piękna. Mocno zahaczona. Tej byśmy nie stracili. Wypuszczamy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
A ryba.
Chciałem powiedzieć, ale będzie dzisiaj kebab smakował. Kurde, ale daleko, z dalekiego znowu. No piękna zabawa. Tak holować troć za trocią, nie powiem. To dosyć z dalekiego wyrzutu teraz zaczęły brać, a Izulka trochę nie dorzuca. No chociaż może. Eee, maluszek. Maluszek.
To ja.
Możesz podtrzymać mi wędkę. No to niech opadnie.
No tą ręką nie dam rady.
Telefonem nagram. No i co tu mamy? Numer ile?
Cztery.
Numer cztery dzisiaj. Do wody. No wszystkie cztery ryby, żadnej spinki. Jest kurde żerowanie piękne. No już, już, już.
Ojej, to normalnie się kręci.
Nie chcę je skrobać. Przydałyby się szczypce. W końcu tak zażrę, że jej nie puszczę. Dobra. To co? Bye bye, trotka. Poszła. O, poszła w ciebie.
O, pod nogami mi.
Rzucaj, może weźmie tobie. Miałaś?
Jest byłam jak zwykle, jak to ja.
Ale co, zacięłaś, nie wcięłaś?
Nie, nie myślałam, że za słabo zaciąć.
I Izulka właśnie zaliczyła spinę. A, no trudno. Jest szansa. No tu raczej kamieni nie ma, więc...
Nie, nie, była, bo się rzucała przez chwilę, no.
Tak? Dobra. Pora zrobić przerwę na herbatkę po takim łapaniu. Wracamy po przerwie. Zobaczymy, czy dalej będzie się działo. I taka rada jeszcze, tak jak ta przynęta ma średnie znaczenie, tak to ma mega znaczenie. Zobaczcie, dzisiaj cztery zacięte ryby, cztery wyholowane, wcale nie były mocno wpięte, ale nawet ostra kotwica zrobiła robotę, także B K K warto zainwestować. Naprawdę mniej tych ryb spada moim zdaniem. Spadła ryba. Spadła! No niestety, pochwaliłem haki. Od dwóch godzin praktycznie nie było brania. A tu niestety z bardzo dalekiego wyrzutu spineczka, no ale długo nie poholowałem. To taka prawie nie wcięta.
Ole, skacze. Piękna rybka. No raczej nie ta, co spadła, bo ta wzięła blisko. Ale frajda, no. Już myślałem, że dzisiaj nie odpalą, bo tak naprawdę z rana super. Teraz no, taki jeden, jeden rozmiar, nie będę jej nawet. Ale taka grubiutka, fajna. Fajna ryba. Zobaczcie. Też wymiaru nie ma. Oj, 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 oj. Nie klikaj. Nie klikaj delikatnie. Się z nią obejdziemy. O, wypięta. Opuszczona. Poszła. Dawaj, bo blisko wzięła! Znowu kolejne branie po pięciu rzutach. Tym razem nie wciąłem ryby. Wszystko tu ok, wszystko ok. Dawaj, na wprost. Mocno. Pięknie. Mamy to, kolejna ryba. Fale coraz większe. Piękne przywalenie. No wydaje się, że może być ciutkę lepsza. Pięknie wyskoczyła. Wzięła na pół dystansie. Widziałem ją. No taka około wymiarowa bym stawiał. Kręcę trochę, bo one silne te trocie. No piękne łapanie, już mieliśmy spadać, bo nic się nie działo. Znowu dłuższa przerwa. A tu piękna niespodzianka. Kolejna fajna rybka. A przed nami jeszcze jutro cały dzień. Marzenie takie łapanie. Pokażcie, co tu mamy. No nie, też nie. Ach, no będzie wymiarek. A. Pięknie skacze. No sobie ją podbierzemy. Robimy sobie fotkę na pożegnanie. Jak wymiarek. A tutaj macie ostatnią <laughs> wymiarową trotkę, która właśnie zrobiła hyc i popłynęła do wody. Na telefonie mamy.
Ma, mamy nagranie w pionie.
Dzięki. Kończymy dzisiejsze łowienie. No piękny wynik, tak naprawdę siedem brań, sześć wyholowanych ryb, jeszcze jakieś tam brania, podskubywania. Także sporo się działo. Tak naprawdę odpalenie było z rana, odpalenie było tak między czternastą a piętnastą. Teraz chcemy jeszcze za widoku dojść, a czeka nas dosyć długa droga, mamy pięć kilometrów do apartamentów, w których mieszkamy, także widzimy się jutro, cały dzień jeszcze, no nie wiem, czy będzie aż tak pięknie, ale mam nadzieję, że coś się uda jeszcze dołowić.
No i wróciliśmy. Suszymy wszystko, zobaczcie sobie. Opłaca się poza sezonem wynająć apartament. Za coś takiego, kuchnia, łazienka, jeden duży pokój. Łazienka całkiem przyzwoita, prysznic. Zapłaciliśmy sto złotych za dobę, także nie opłacało się kampera nawet brać, także dwie nocki, pięćdziesiąt złotych za dobę za osobę, no to jest naprawdę już super cena. Lecimy coś zjeść.
O, jeszcze nie mówię ryby.
Witamy w serialu Ptaki. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, dzisiaj wstaliśmy z rana, godzina siódma, przed nami parę kilometrów spaceru. No i miejmy nadzieję, że powtórka z wczoraj będzie. Izabela gotowa, czapeczka gotowa. No i witamy Was godzinę później. Prawie jesteśmy na miejscówce. Wygląda na to, że nikogo nie ma. No to moi kochani, baza rozbita, a my lecimy. Patrz, patrzcie, jaka piękna woda. Trochę fali dzisiaj, ale nie ma nikogo. Tak lubimy. No, wczoraj tu trafiliśmy rybę blisko brzegu. Tak też zaczynam. Jednak fale są spore, woda wyższa. Będzie ciężko się przedostać, wydaje mi się, na rewkę, no ale będziemy próbować. A na razie próbujemy blisko. Grubo, ledwo doszedłem. No stan wody jest dużo wyższy niż wczoraj. Plus fala. Jakimś cudem wlazłem na kamień. No i raczej z niego nie zejdę, bo na granicy przelewki jest to łowienie dzisiaj. Trochę mi się to nie podoba. No nic, walczymy. Izula niestety jakimś cudem przebiła spodnie buty, więc łowi sobie z brzegu, o tam. No szkoda, szkoda. Nie układa się to od rana. No ale może jakaś rybka wynagrodzi.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried.
No pięknie, moi drodzy. Trudne warunki, ale wypłaciła rybka. Zobaczymy, co to będzie. Ciężko ocenić. Na pewno nie jakiś potwór, ale, ale coś tam trzyma. Może być około wymiar. No piękna sprawa. Piękna sprawa. Już myślałem, że brakuje tego zasięgu, bo no rzucamy pięćdziesiąt metrów bliżej niż wczoraj. Fala na kamieniu przeszkadza, ale jak jest ryba, to od razu się Micha cieszy. No i z dalekiego wyrzutu praktycznie od razu po zarzucie wzięła. Zobaczmy, jak wygląda. No tak nie wyskakuje, nie pokazuje się. Zobaczmy. Idzie dostojnie, nie, malutka. No, taka. Około, około pięćdziesiąt. No, będziemy jej podbierać. Odczepimy pod nogami. No, obstawiam czterdzieści pięć. Poszła. Pięknie. No powiem szczerze, że już nie wierzyłem. Bo naprawdę ciężko się łowi. Chciałem już zejść na śniadanie, ale teraz trochę popróbujemy, bo może podeszło jakieś stado. No fajnie, fajnie. I jeszcze kącik boksera. Dwa słowa czym łowię. Kołowrotek Ryobi Maturity zero dziesięć, plecionka na nim. A wędka to York Master Arms Spin trzy dwadzieścia, czterdzieści dwa gramy wyrzutu. Całkiem dobrze się tym łowi, całkiem dobrze się tym rzuca. Nie kosztuje wiele. Polecam, Przemek, jak będziesz chciał wejść kiedyś do morza, to taką wędkę musisz sobie kupić. Przerwa na śniadanie. Ryba zaliczona. Ja zadowolony. Zulka nie bardzo. Z brzegu to już w ogóle ciężko jej złowić. No ale próbuję dzielnie. Brawa dla niej. Dajcie lajka i komentarz dla Izuni za to, że jest taka twarda. Próbuję tą troć złowić. W końcu jej się uda. No i pytanie, co z dziurą? Skąd dziura? Wczoraj nie było. No nie wiem, musiała gdzieś dzisiaj, jak no, przy kamieniu czy przy czymś przetrzeć, no nie wiem.
Obejrzę to w domu dokładnie, ale dziwne. Dobra, jakimś cudem wróciłem na mój kamień, ale jest już na styk. Próbujemy. Miałem ładne branie. Najpierw mocne, potem znowuż powtórzyła, ale niestety no nie udało się wziąć, ale znowu coś się zadziało. Także stoję dzielnie na kamieniu i walczę.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Zmieniłem miejscówkę. Trochę lepiej. Nie ma kamieni. Bezpiecznie się wchodzi do wody. Ale fale będą przeszkadzać. No spróbujemy w innym miejscu. Kończymy ten fajny wypad. Dwa dni za nami, no dzisiaj króciutko, w sumie trzy godziny łowienia, ale Iza zamoczyła buty, zamoczyła spodnio buty. Nie będziemy jej męczyć, także zawijamy się do domu zadowoleni. Dwa dni, siedem ryb złowionych, jedna spięta, także super wynik, super statystyka. Pamiętajcie, ostrzcie kotwicę. Nie, no tak naprawdę było fajne żerowanie, szczególnie wczoraj. No dzisiaj już nie mogłem dorzucić się do tych miejsc, bo tak naprawdę na drugą rewkę wejść się nie dało. Nie dało się też rzucić, bo rzucaliśmy pod wiatr. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.
Sponsorem dzisiejszego filmu jest sklep wędkarski w w w kropka rybkowo kropka p l.